I znowu autobus szkolny. Ponieważ my jesteśmy tutaj, jest ulica 60 Street, jesteśmy na Brooklynie, niedaleko, to jest ten sklep, do którego idziemy. Bingo. Niedaleko Borough Park, tak mi się wydaje. Do sprawdzenia. No dobrze, my już idziemy tam do sklepu. Jesteśmy w sklepie Bingo, który ma asortyment przeznaczony dla osób właśnie wyznania mojżeszowego. I różne takie ciekawostki, tu czulenty, a tutaj na przykład kasza to kasza. Wiadomo, wieprzowiny się tu nie uświadczy, za to mnóstwo humusów i jagnięcina. No i takie różne rzeczy. I różne rzeczy na Chanukę już też przygotowane. I nie tylko. A tam już jest wyjście. Tak jak mówiłam, to akurat nagrywam w takim czasie, kiedy są tutaj już takie na Chanukę rzeczy przygotowane dla najmłodszych. To się nazywa Menoira, ten świecznik. I też z tradycji żydowskiej do kręcenia taki bączek. Dreidel. Tu są chlebki, a my jesteśmy tutaj. No i oczywiście musi być chałka w dużych ilościach, różne. O, a to ciekawe jeszcze, cynamonowa babka. Też nazwa tego ciasta jest wspólna dla naszych kultur i języków. O, proszę bardzo, ile jest. Super.
O, i tutaj też różne rzeczy. Tygodnik. Gruby, gruby ten tygodnik. Dobrze, już wychodzimy. Już przy kasach wszyscy stoją. My też już wychodzimy. Tu się wybieraliśmy i w końcu się wybraliśmy. O, i mamy tutaj jakieś kugle, sandwicze i różne rzeczy. Gefilte fish. I inne takie rzeczy do zjedzenia. No zobaczymy, dobra. Zatrzymujemy się tu coś. O, i pączki. Bo to na święto Chanuki pączki. I certyfikat rabina.
Wszystko jest. No i jesteśmy, siadamy i będziemy wybierać. I mamy tak, zupy. Buffalo wingsy, jak to tradycyjna kuchnia żydowska przewiduje, oczywiście. O, gulasz węgierski. Omlety, sandwicze, wegetariańskie rzeczy, desery. I to wszystko by było. Na tyle byłoby. Nie było w karcie, w zupach, ale przyszło mi na myśl, bo pamiętałam i poprosiłam o
Es lange mit dem Corned Beef.
matzo ball. Matzo ball soup. No taki rosołek z taką kulką. Zobaczymy. Próbujemy.
Yitzchak.
Bardzo dobry rosołek. Na kurze oczywiście.
Our fortune lamp.
Bardzo delikatne, puszyste. Naprawdę przepyszne. Jest chyba takie mięso kurczakowe. Tutaj opis, bo pewnie się mylę. Pycha. No i pikle muszą być, oczywiście. Mamy tak. Apple Kugel, Hungarian Perfect and latkę. Tradycyjne na święto Chanuka. Właśnie dostaliśmy jako specjalnie przyniesione, zaproponowane latkę, czyli ziemniaczany placek, czyli latkę, ziemniaczany placek, a tutaj mamy pastrami, czyli wołowinę, no i pyszne pikle, które pokazywałam. I jeszcze raz kugel i gulasz węgierski. Mamy dress code. Żadnych krótkich spodenek i krótkich rękawków. No ale teraz to akurat mamy grudzień, więc nam nie grozi. Zjedzone, powiedzone, było smacznie.